Chciałem pokazać rozelę białolicę. Kupiłem je jeszcze latem, w zeszłym roku. Tak już może pod koniec lata właściwie. No i tak trafiły właśnie tutaj do tej klatki, do budynku, dlatego że nie miałem wykończonej woliery na zewnątrz. Teraz tą wolierę już mam zrobioną, ale z kolei nie mogę przenieść, no bo siedzą w cieple całą zimę, tak jak powiedziałem, w budynku, więc boję się, że przyjdą mrozy, w końcu mamy jeszcze luty, żeby na mnie pochorowały i nie pomarzły, dlatego jeszcze tutaj. No mają, no nie mają jeszcze roku w zasadzie. Pewno na wiosnę będą miały rok. I tak się zastanawiam, czy będą miały lęgi, czy jeszcze nie w tym roku. Samiec jest mutacji Gold Mantel, tak jak widać, on jest żółty, taki ładny grzbiet ma. Samiczka nominalna. Chciałem właśnie, nie chciałem mieć, chciałem tak właśnie połączyć sobie dwa różne kolory, po to, żeby zobaczyć, co mi się z nich w przyszłości urodzi. No samczyk widzę zajada patyczka. Wziąłem dzisiaj, przyniosłem im tutaj do klatki, wrzuciłem gałązki wierzby. Takie soczyste, świeże. Dzisiaj nacięte, więc widzę, z jakim apetytem się zabrał za to. Rozelki, tak jak tu widać, no gryzie gałązki, natomiast nie gryzą klatki, co jest ważne. Konstrukcji nie ruszają. Deski, tak jak u mnie są, nie są ruszone, blisko, no ponad pół roku już siedzą u mnie. A patyczek jak dostaję, proszę bardzo. Jak sobie szarpie. O, samiczka troszkę się przesunęła, więc może będzie ją lepiej widać. Chciałbym właśnie tak pokazać te jej kolory. Siatka troszkę przeszkadza, ale myślę, że widać. Ona nasłuchuje. Wczoraj to tak słoneczny dzień był. To tak gwizdał, tak śpiewał samczyk, że już myślałem, że to są jakieś zaloty.